Witam na kanale. Na samym wstępie zapraszam Was jeszcze na serwer Discord, do którego macie link w opisie. A w dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić krótką historię niesamowicie elastycznego pojazdu, jakim jest CV90. Zapraszam na materiał.
Caught up and I can't feel my hands. No need to chase. Can you relate? Can you keep up the pace like you're dying for this? And when you say I'm not okay, I left my phone in the cab. Now you can't get me. I'm only getting started. I won't black out.
This time I've got nothing.
Let's go a little harder. I'm on fire, but I won't black out.
I'm on my way.
I'm only getting started. And I can't see your face. Cigarette the wrong way. Inhale to the top of my lungs. I've been dying for this. And when you say I'm not.
Pojazd bojowy 90 lub CV90, a po szwedzku Stridsfordon 90 lub Strf90. To rodzina szwedzkich gąsienicowych pojazdów bojowych zaprojektowanych przez szwedzką administrację materiałów obronnych FMV, Hägglund i Söner i Bofors w połowie lat 80. i wczesnych 90. Przed wejściem do służby w Szwecji w połowie lat 90. projekt platformy CV90 stale ewoluował od Mark 0 do obecnego Mark 5 wraz z postępem technologicznym i zmieniającymi się wymaganiami na polu bitwy. Szwedzka wersja głównego bojowego wozu piechoty BWP jest wyposażona w wieżę firmy Bofors, wyposażoną w działo automatyczne Bofors kalibru 40 mm. Wersje eksportowe są wyposażone w wieżę Hägglund serii E, uzbrojone w działko automatyczne Mark 44 kalibru 30 mm lub działko automatyczne Bushmaster kaliber 35 mm. Z biegiem czasu zaangażowanie Hägglund i Söner zostało zastąpione przez Alvis Hägglund od 1997 i BAE System Hägglund od 2004 roku. Opracowany specjalnie dla nordyckich klimatu subarktycznego, pojazd charakteryzuje się bardzo dobrą mobilnością na śniegu i terenach podmokłych, przewożąc i wspierając 8, a w późniejszych wersjach 6 w pełni wyposażonych żołnierzy. Inne warianty obejmują pojazdy obserwacji, artylerii wysuniętej, pojazdy dowodzenia, pojazdy przeciwlotnicze, opancerzone pojazdy ratownicze, pojazdy w wersji walki elektronicznej itd.
Obecnie 1400 pojazdów w 17 wariantach jest lub będzie w służbie 10 państw użytkowników, których 7 należy do sojuszu NATO. Przejdźmy teraz do historii powstania. Podczas zimnej wojny w 1983 roku szwedzka armia potrzebowała pojazdu o dużej mobilności, obronie przeciwlotniczej i przeciwpancernej, a także dużej przeżywalności i samej ochronie. W 1985 roku grupa projektowa Stridsfordon 90, złożona z przedstawicieli szwedzkich sił zbrojnych, Försvarsmakten, przemysłu FMV i szwedzkiego przemysłu, w tym Hägglund i Bofors, sfinalizowała projekt pojazdu jedności, wywodzącego się z koncepcji sił lotniczych. W 1986 roku zamówiono prototyp Strv 9040 i Strf 9025. Zbudowano 5 prototypów, ale przed dostawą w 1988 roku zaprzestano produkcji wersji 9025. Prototypy testowano podczas szeroko zakrojonych prób w latach 1988-1991, podczas których zamówiono prototypy dla wariantów specjalistycznych, pojazdy obserwacyjne, dowodzenia i kontroli oraz opancerzone pojazdy ratownicze. Pierwsze dostawy rozpoczęły się w 1994 roku. CV90 przeszedł 4 zmiany, aby spełnić różne wymagania klientów, głównie koncentrujące się na udoskonaleniu możliwości i dostosowaniu pod dane wymagania. I bez dalszego przedłużania przejdźmy do poszczególnych wariantów, rozpoczynając od CV90 Mark 0. Był to pierwszy dostarczony CV90, który był przeznaczony dla armii Szwecji i był uzbrojony w armatę Bofors 4070B w dwuosobowej wieży, która podczas pierwszych prób prototypu pokonała działko M242 Bushmaster kalibru 25 mm. Mark 0 ma konwencjonalny układ elektryczny i został wyposażony w systemy opancerzenia. Armia szwedzka zamówiła 5 wariantów CV90. Wymagania wyrażone przez szwedzkie FMV dotyczące zarządzania sygnaturami cieplnymi były niezwykle wymagające i doprowadziły do wielu nowych cech konstrukcyjnych, odziedziczonych przez wszystkie kolejne generacje, począwszy od Mark 0 aż do Mark III. FMV nadała również priorytet wymaganiom, aby zapewnić możliwie najlepszy projekt spełniający potrzeby użytkownika. Co więcej, CV90 został również zbudowany z myślą o wysokiej niezawodności i łatwości konserwacji przy użyciu wyłącznie standardowych narzędzi pokładowych, a konserwacja i obsługa była możliwa dla poborowych.
Następnie mamy wersję CV90 Mark I, czyli kolejny wariant CV90 znany jako Mark I. Został dostarczony do Norwegii po zwycięstwie w krajowym konkursie na nowy BWP przeciwko takim konkurentom jak amerykański M2 Bradley czy brytyjski FV510 Warrior lub austro-hiszpański Ascod Pizario Ulan. Wariant Mark I CV90 miał nowo zaprojektowaną dwuosobową wieżę oraz nowe działko kalibru 30 mm. CV90 Mark I był pierwszym BWP charakteryzującym się wysokim prawdopodobieństwem trafienia w trybie ognia tłumiącego, zarówno gdy pojazd jest w ruchu, jak i przeciwko celom powietrznym. CV90 Mark I zawierał kilka ulepszeń w stosunku do oryginalnego szwedzkiego CV90. Oceny mobilności, niezawodności, bojowości, ergonomii, trwałości i przeżywalności zostały przeprowadzone w fazie próbnej CV90 Mark I dla tych pojazdów z dobrymi wynikami. CV90 Mark I był bazą dla kolejnego projektu, czyli CV90 Mark II. Mark II był produkowany w trzech wariantach: BWP i COM, CV9030 CH dla Szwajcarii oraz BWP CV9030 FIN dla Finlandii. Obydwa kontrakty wygrały w rywalizacji z innym BWP. Istotną różnicą między tymi dwoma wariantami był rozmiar kadłuba. Wariant szwajcarski jest o 100 mm wyższy z przodu i dodatkowe 70 mm nad przedziałem bojowym z tyłu. Kolejną różnicą jest częściowa digitalizacja Mark II oraz wbudowany system monitorowania stanu zdrowia i jednostek HUMS wraz z interaktywnymi podręcznikami i instrukcjami. Standardowym uzbrojeniem CV90 Mark II jest działko automatyczne Mark 44 Bushmaster II. Wariant Mark III CV90 jest dalszym rozwinięciem CV90 Mark II. Obszary, które uległy największemu rozwojowi, to opancerzenie, zdolność do walki, architektura elektroniczna i mobilność. System uzbrojenia został zmodernizowany do armaty Bushmaster III kalibru 35 na 50 mm ze zintegrowanym programatorem amunicji wylotowej i wieloma różnymi scenariuszami strzelania w zależności od konfiguracji celu. Konstrukcja stanowiska załogi zapewnia strzelcowi i dowódcy możliwość ciągłego namierzania celu, co oznacza, że członkowie załogi nie muszą odrywać głowy od optyki, aby widzieć i obsługiwać cały sprzęt. Dalsze ulepszenia architektury elektronicznej sprawiły, że Mark III został całkowicie zdigitalizowany. Ulepszona mobilność obejmowała ulepszenie zawieszenia i lepszy stosunek mocy do masy, aby poradzić sobie ze zwiększoną masą całkowitą pojazdu. Poprawiono przeżywalność dotyczyła głównie ochrony przeciwminowej i ataku od góry. Zabezpieczenie poziome zaprojektowano analogicznie do pozostałych wariantów CV90. Pierwszy wariant Mark III dostarczono do Holandii i Danii, a drugi, najnowocześniejszy wariant Mark III-B, dostarczono do Norwegii.
CV90 Mark IV jest wyposażony w nowy silnik Scanii o mocy do 1000 koni mechanicznych, produkującego 750 kW i najnowszą ulepszoną wzmocnioną skrzynię biegów X300. Zwiększono jego masę maksymalną z 35 do 37 ton, zapewniając miejsce na 2 tony dodatkowego ładunku, aby bez zmniejszenia zwrotności pojazdu. Zawiera nowy system rzeczywistości rozszerzonej o nazwie iFighting. Koncepcja iFighting łączy dane z różnych systemów pojazdów w celu filtrowania i ustalenia priorytetów, najbardziej krytycznych informacji, umożliwiając załodze szybsze podejmowanie decyzji i lepszą wydajność na polu bitwy. Generacja Mark IV jest także pierwszym zachodnim BWP wyposażonym w kwalifikowany system aktywnej ochrony. Jest wyposażony w architekturę elektroniczną czwartej generacji. CV90 Mark V. Szwedzka armia wspiera rozwój ulepszonego wariantu od 2023 do 2027 roku. Nie doszło jeszcze do zawarcia porozumienia między FMV a branżą w tej sprawie. Cele rozwojowe skupiają się na tym, aby zaproponowany hybrydowy układ napędu elektrycznego zostanie wprowadzony oraz będzie potencjalnie zintegrowany z tą wersją. System C4 ISR ma zostać w pełni zdigitalizowany, poprawić zarządzanie ciepłem, radarem i sygnaturą wizualną pojazdu, wprowadzić zintegrowane przeciwpancerne pociski kierowane poza linią wzroku BLOS, integrację z UAV. Wstępne testy z użyciem Akeron MP i UAV przeprowadzono w styczniu 2023 roku z dobrymi wynikami. Wariant ten mógłby zostać zamówiony i przedłużyć żywotność CV90 w armii szwedzkiej poza 2034 rok. Bardzo prawdopodobna jest modernizacja wariantów BWP Strf90, obejmująca niektóre z tych elementów. Przejdźmy teraz do designu. Ponieważ różne wymagania klientów doprowadziły do powstania wielu wariantów CV90, charakteryzujących się dużymi różnicami w przeżywalności i architekturze elektronicznej. Zwiększona ochrona doprowadziła do wyższej masy własnej. Masa bojowa pojazdu wzrosła z 23 do 35 ton. W przypadku coraz mocniejszych silników wysokoprężnych stosunek mocy do masy pozostaje w przybliżeniu taki sam. Układ zawieszenia gąsienic również przeszedł kilka kolejnych ulepszeń. Wersja Mark III ma cyfrową architekturę elektroniczną z kilkoma różnymi magistralami CAN i sieciami cyfrowymi oraz jest pierwszym BWP wyposażonym w automatyczny zestaw pomocy obronnej, który klasyfikuje zagrożenie i w trybie automatycznym może strzelać dymem lub głównym działem w celu wyeliminowania lub uniknięcia celu, a także poinstruuje kierowcę o potencjalnym zagrożeniu. Na wystawie Eurosatory 2010 zaprezentowano wersję o nazwie Armadillo. Pokazany Armadillo był wersją transportera opancerzonego APC. Podstawowe podwozie można łatwo przekształcić w ambulans, pojazd kontrolny lub inne wersje z wieżą.
A teraz ochrona. Podstawowy pancerz CV9040 zapewnia wszechstronną ochronę przed pociskami przeciwpancernymi kaliber 14,5 mm. Pancerz nad łukiem czołowym jest tajny, ale mówi się, że wszystkie modele od CV9040B są chronione przed pociskami APFSDS kalibru 30 mm. Niektóre warianty, w tym CV9030N, można wyposażyć w pancerz Mexas, ceramiczny pancerz, który zapewnia ochronę przed APFSDS kalibru 30 mm. Ten zestaw opancerzenia ma zapewnić zwiększoną ochronę przed improwizowanymi materiałami wybuchowymi, penetratorami formowalnymi wybuchowo i pociskami przeciwpancernymi kalibru do 30 mm. Wszystkie CV90 są wyposażone w osłonę przeciwodłamkową, która zakrywa przestrzenie wewnętrzne i zapewnia żołnierzom znajdującym się w środku ochronę przed odłamkami oraz przed amunicją artyleryjską. CV90 można również wyposażyć w pancerz klatkowy, który zapewnia ochronę przed głowicami z ładunkiem tandemowym i kumulacyjnym. CV90 jest wyposażony w system filtracji nuklearnej, biologicznej i chemicznej o nazwie NBC, któremu towarzyszą systemy detektora chemicznego i detektora promieniowania. CV90 wykorzystuje również filtry pochłaniające ciepło, aby zapewnić tymczasową ochronę przed obrazami termowizyjnymi i wzmacniaczami obrazu i kamerami na podczerwień. CV90 został zaprojektowany z bardzo niską i zwartą konstrukcją, aby zminimalizować sygnatury radarowe i IR. Z każdą generacją CV90 wzrastała ładowność i odpowiadający jej poziom ochrony. Właściwy poziom ochrony przed minami znacznie wzrósł, aby obecnie pokonać najcięższe 10-kilogramowe miny przeciwpancerne. Chodzi oczywiście o ładunek dynamitu. W grudniu 2016 roku firma BAE Systems otrzymała kontrakt z Holandii na przetestowanie systemu aktywnej ochrony Iron Fist firmy Israel Military Industries w pojazdach CV9035. Iron Fist wykorzystuje wieloczujnikowy system wczesnego ostrzegania, wykorzystujący zarówno czujniki podczerwieni, jak i radary do wdrażania miękkich i twardych środków zaradczych przeciwko rakietom i pociskom przeciwpancernym. Decyzja o integracji miała zostać podjęta na początku 2018 roku. W 2011 roku firma Hägglunds, obecnie BAE System AB, zademonstrowała wersję z kamuflażem na podczerwień o nazwie Adaptive, składająca się z płytek termoelektrycznych, które mogą umieszczać w wizjerze podczerwieni wroga dowolną liczbę różnych obiektów, takich jak zwykłe samochody, kamienie, drzewa i tym podobne. Do pokrycia CV90 potrzeba aż 1500 płytek, co kosztuje $100 za płytkę.
Mobilność. CV90 Mark 0 napędzany jest silnikiem DSI 14 opracowanym przez firmę Scania, która zapewnia moc 550 koni mechanicznych i może osiągać prędkość 70 km na godzinę. Podstawowy CV90 ma maksymalny zasięg na drodze 320 km, ale najnowsza generacja może osiągnąć nawet 600 km. CV90 oferuje cichy ruch zapewniający lepszą niewidzialność, dużą prędkość w dobrym terenie i duży prześwit zapewniający ochronę przed minami i improwizowanymi ładunkami wybuchowymi. BAE Systems rozważa modernizację CV90 za pomocą hybrydowo-elektrycznego układu napędowego, ponieważ armia chce obniżyć wydatki na paliwo, aby reagować na kwestie środowiskowe i oszczędność paliwa. Napęd hybrydowo-elektryczny może obniżyć zużycie paliwa o 10, a nawet 30%. Nowy system zapewniałby również zwiększenie mocy potrzebnej do poruszania pojazdem. Hybrydowo-elektryczny silnik, łączący w sobie standardowy silnik wysokoprężny z zestawem akumulatorów, aby zapewnić dodatkową moc do napędzania pojazdu lub dodatkową energię elektryczną. BAE System Hägglunds wykorzystuje wiedzę zdobytą podczas wielu lat rozwoju napędu hybrydowo-elektrycznego dla wojskowych pojazdów SEP oraz bieżących cywilnych projektów hybrydowo-elektrycznych dla maszyn leśnych, samolotów i ładowarek. W kwietniu 2015 roku firma BAE Systems wyposażyła CV90 w układ zawieszenia z aktywnym tłumieniem, zaczerpnięty z samochodów wyścigowych Formuły 1. Technologia ta oblicza prędkość pojazdu i przewiduje teren z przodu, a następnie wywiera nacisk na zawieszenie w niezależnych punktach, aby podnieść podwozie i utrzymać pojazd w poziomie. Zawieszenie, które zostało zmodyfikowane tak, aby pasowało do 38-tonowego pojazdu opancerzonego zamiast do samochodu wyścigowego o masie niecałych 700 kg. Podobno zwiększa prędkość o 30 do 40% w nierównym terenie, wyprzedzając główne czołgi bojowe. Zmniejsza przyspieszenie pochylenia pojazdu o 40%, zapewnia zwiększy zwrotność i stabilność ognia oraz zmniejsza zmęczenie załogi i koszt cyklu życia. A teraz uzbrojenie. Podstawowy szwedzki CV90 Strf90 40 jest wyposażony w dwuosobową wieżę uzbrojoną w działo automatyczne Bofors 40x70B i współosiowy karabin maszynowy kalibru 7,62. CV90 jest również wyposażony w 6 granatników kaliber 76 mm rozmieszczonych w dwóch grupach po trzy wyrzutnie. Klastry są umieszczone po obu stronach wieży. Granatniki są przeznaczone do granatów dymnych, ale można je również ładować różnymi granatami bojowymi. Warianty eksportowe CV90 są wyposażone w wieżę Hägglunds serii E, a dostarczono ponad 600 wież E30, 30 mm Bushmaster 2 i E35, czyli 35 mm Bushmaster 3.
BAE Systems Australia przedstawiło ofertę na Land 400 Phase 3, to CV9035 z wieżą E35. Zapewnia dużą zgodność z ofertą BAE System Land 400 Phase 2 CRV AMV35 dzięki zastosowaniu tego samego systemu wieży E35. O optyce można powiedzieć to, że CV90 jest wyposażony w uniwersalny celownik czołgowy i przeciwlotniczy firmy Saab. Wyposażony w dzienno-nocny system optyczny, termowizyjny i wzmacniający obraz generacji trzeciej. Norweskie warianty BWP C2, Rekka, Mortar i Combat Engineer są dostarczone ze zdalnym stanowiskiem uzbrojenia Kongsberg Protector z celownikiem dziennym i nocnym 360 stopni, a także funkcją Hunter Killer. Produkcja CV90 rozpoczęła się w 1993 roku, a do 2014 roku zamówiono ponad 1200 pojazdów. W listopadzie 2000 roku Finlandia zamówiła 57 pojazdów CV90-30. Całkowity koszt wyniósł 250 milionów euro, wartość na rok 2008 oczywiście, czyli 4,42 miliona euro na pojazd. W czerwcu 2004 roku Finlandia dokonała kolejnego zakupu, zwiększając całkowitą zamówioną ilość do 102 pojazdów. Tym razem koszt wyniósł 2,92 miliona euro na sztukę. W grudniu 2005 roku Dania zamówiła 45 pojazdów CV90-35 za kwotę 188 milionów euro, czyli 4,18 miliona euro za pojazd. Holandia zamówiła 184 pojazdy bojowe CV90-35 z 8 instrukcjami za 749 milionów euro, czyli 3,9 miliona euro za pojazd. Norwegia początkowo kupiła 104 pojazdy CV90 w latach 90. XX wieku, kupując nowe pojazdy i modernizując stare w 2010 roku. Armia norweska dysponuje 164 pojazdami CV90, z czego 74 to wozy bojowe, 28 wozów to wozy inżynierii bojowej, 24 pojazdy wielozadaniowe, 21 wozów rozpoznawczych, 15 wozów dowodzenia i 2 wozy szkoleniowe. Koszt modernizacji w norweskiej CV90 oszacowano na około 10 miliardów koron. W sierpniu 2023 roku, po wizycie prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego w Sztokholmie, ogłosił on zawarcie porozumienia ze Szwecją w sprawie rozpoczęcia produkcji CV90 na Ukrainie. W czerwcu 2024 roku ogłoszono, że Holandia będzie produkować 180 CV90.
Przejdźmy teraz do wariantów pojazdu CV90. Oczywiście nie będę wymieniał ani opisywał dość szczegółowo każdego modelu, tylko chciałem bardziej się skupić na tych takich bardziej ciekawych. Zaczynając, Stridsfordon STRV 9040 SB1A3 to oryginalny model, przewozi 8 żołnierzy i jest wyposażony w działo automatyczne Bofors kalibru 40 mm od listopada 1997 roku. Działo było stabilizowane żyroskopowo. Wersje są oznaczone literami A, B lub C, w zależności od wersji. Wszystkie wersje począwszy od A pozostają dalej w służbie. Luftsfahrskanonwagen, czyli LVKV 9040. To samobieżny pojazd z działem przeciwlotniczym wyposażony w radar PS-95 firmy Thomson CSF Hörhagen, obecnie Telas Group, i działka automatyczne kalibru 40 mm działające na dużych wysokościach, zdolne do stosowania programowalnej amunicji. Jest podłączony do krajowej sieci obrony powietrznej LWLIS. Trzy z nich zostały zmodernizowane do standardu C. Istnieje również demonstrator oznaczony jako LVKV-90TD, wyposażony w celownik wideo w podczerwieni w pełni stabilizowanym działem do strzelania w ruchu. STRV 90-120 oraz CV90-120T to demonstrator czołgu lekkiego uzbrojony w CTG 120L50 Compact Tank Gun, opracowany przez RAUG. Pojazd ma gładkolufową armatę kalibru 120 mm o długości 50 kalibrów i szybkostrzelności na poziomie 12 do 14 strzałów na minutę. 12 pocisków jest gotowych w wieży, a kolejne 33 są umieszczone z tyłu kadłuba. Co ciekawe, to właśnie na tym pojeździe został zaprojektowany PL-01. Stridsfordon 9040 Bill, prototypowa wersja CV9040 wyposażona w pociski przeciwpancerne Bofors RB56. Problem z ustawieniem celownika zostały nierozwiązane i nie zamówiono żadnych jednostek. A z takich podstawowych odmian warto wspomnieć o CV9030 z działkiem 30 mm Bushmaster 2, CV9035 z działkiem 35 mm Bushmaster 3, CV90-105 z działem 105 mm z możliwością montażu w wieży Cockerill XC8 oraz CV90 Amos z dwulufowym moździerzem kalibru 120 mm i CV90 Mjolnir z dwulufowym lub czterolufowym moździerzem kalibru 120 mm. Co ciekawe, to Szwedzi chcieli też mieć swój udział w rozwoju armat 140 mm, więc stworzyli pełnowymiarowy drewniany model STRV 2000 T140/40, który miał być ich koncepcją na pojazd właśnie z takim działem.
Użytkownikami CV90 obecnie są Dania, Estonia, Finlandia, Norwegia, Szwecja, Szwajcaria i Ukraina. Przyszłymi planowanymi odbiorcami są Czechy i Słowacja. Potencjalnymi nabywcami są Brazylia, Włochy i Rumunia. A kraje, które tylko testowały lub sprawdzały pojazd CV90, to Kanada, Polska, Wielka Brytania i USA. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja Was jeszcze zapraszam na istniejący serwer Discord, do którego macie link w opisie. A jeśli chcecie zobaczyć materiał o czymś konkretnym, to zapraszam do podzielenia się tym w komentarzach lub bezpośrednio na Discordzie. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.